Dzień dobry albo dobry wieczór. Mam dla Was taką dobrą drożdżówkę. Częstujcie się, weźcie jakąś kawę i herbatę i zaczynamy kolejny odcinek, a właściwie serię, ale o jej tytule powiemy w końcu tego e, odcinka. Jeśli chcemy jeździć samochodem, dobrze, zapisujemy się na kurs prawo jazdy. Jeśli chcemy mówić po angielsku, kontaktujemy się z jakimś nauczycielem angielskiego. Jeśli chcemy być lekarzem, zaczynamy studiować medycynę. Nawet jeśli chcemy zmontować dobrze szafę z Ikei, to zaglądamy do jakiegoś manuala, by nie popełnić błędów. Czyli kierowcy chcą bezpieczeństwa. Przyszli dobry, dobrzy mówcy po angielsku chcą dobrej, do, dobrego poziomu angielskiego. Przyszli lekarze chcą dobrego, dobrej, dobrej wiedzy z medycyny. My, single, chcemy mieć dobre małżeństwo, które jest udane, które jest kwitnące, które jest dogadujące się, które jest pełne pasji. No przynajmniej tak mi się wydaje, że wszyscy tego chcemy, że chcemy miłości raz na całe życie. I, a małżeństwo jest czymś bardzo odpowiedzialnym. To jest coś zdecydowanie ważniejszego, mocniejszego, takiego nawet wrażliwego niż kurs, niż angielski, niż, niż moja medycyna. I zobaczcie, że by uniknąć niebezpieczeństwa na drodze, by nie narobić bałaganu, idziemy na kurs. By nie narobić błędów językowych na rozmowie kwalifikacyjnej, uczymy się angielskiego. By nie poplątać coś w tej szafie, jesteśmy w manualu z Ikei. Dlaczego więc nie inwestujemy w jakiś kurs, w wiedzę, dlaczego nie uczy nas się tego w szkole podstawowej, w liceum, na studiach, jak odnaleźć się w małżeństwie, jak odnaleźć się w relacji, w projekcie Rodzina, który jest życiodajnym projektem. To jest coś najważniejszego tutaj, mam wrażenie, na, na, na ziemi, do czego dążymy, czego pragniemy. Dlaczego? Takie mam wrażenie, że akurat do tego projektu wydaje nam się, że wystarczy to, że mamy osiemnaście lat, to, że hormony buzują, albo to, że już się zakochałam, albo że już czuję chemię, albo że nawet miałam kilka związków. Dlaczego wydaje nam się, że do tak potężnej roli wystarczy jedynie to, że, to, to, że już mam dwadzieścia lat i to, że czuję, i to, że pragnę, i to, że wszyscy tego chcą. No zastanawiam, zachęcam Was, żebyśmy się nad tym zastanowili, ponieważ mam wrażenie, że zbyt często kierujemy się tutaj intuicją. Ale tak naprawdę skąd mamy wiedzieć? Skąd mamy mieć taką mądrość, żeby utrzymać małżeństwo? Małżeństwo, uwaga, jest w potężnym ataku. Mamy mnóstwo pokus, relacja jest narażona na codzienne wyzwania. Tyle jest w ogóle oczekiwań wobec nas kobiet, wobec mężczyzn. Życie jest potężnie szybkie, dzieci dostarczają nas wyzwań, więc Skąd mamy wiedzieć intuicyjnie, jak się w nim odnaleźć? Czy z małżeństwa naszych rodziców, które się rozpadło? Czy może z małżeństwa naszych rodziców, gdzie mama była bardzo dominująca, tata był bierny, albo rodzice byli tacy nie zwracający na siebie uwagi i nie było tam pasji? Czy może z filmów? Może ze scen erotycznych, może z jakichś powieści albo filmów, komedii romantycznych, a może z opowieści dziwnej treści naszych znajomych, których się, którymi się tak, tak średnio e, powodzi. Więc dzisiaj chciałabym zabić bardzo mocno z Piotrem na, na alarm, żebyśmy stanęli i żebyśmy ubrali się w dojrzałość, ubrali się w takie odwleczenie w czasie relacji i powiedzieli sobie, jeśli ja inwestuję w swój czas w, w manual Ikei, żeby łóżko złożyć, to tym bardziej chcę zainwestować swój czas, swoją energię jako singiel, żeby przygotować się do, do relacji, do związku, do małżeństwa, myśląc o tym, że ja nie chcę się uczyć na własnych błędach. Ja chcę się uczyć na błędach innych. Ja chcę się tak nauczyć, żeby w moim małżeństwie popełnić jak najmniej błędów. Więc singielstwo to jest doskonały czas, to nie jest przeczekalnia i takie doczłapanie się do małżeństwa. To nie jest nawet przymierzalnia różnych partnerów, to jest przygotowalnia. I tu zaczyna się nasza seria i to jest właśnie dzisiaj intro. Singielstwo to jest przygotowalnia. Dwa sektory. Po pierwsze, czytajmy o tym, czym jest małżeństwo. Wiecie co, ono jest dużo więcej, czymś dużo więcej niż to, że zmienia nam się nazwisko i że będzie łatwiej ogarnąć dokumenty mieszkaniowe. Jest w nim potężna moc. Czytajmy o, o rolach męża i żony. Może się z nimi kłócimy, ale czytajmy o nich, bądźmy świadomi ról małżonków do dzieci, jakie jest stanowisko męża dzieci w oczach żony. Tego wszystkiego nie wiemy intuicyjnie, musimy się o tym dowiedzieć. I po drugie, singielstwo to jest przygotowanie naszego charakteru. Ćwiczmy się w nim, bądźmy, miejmy autor, autorefleksję na temat naszego a, egoizmu, na temat wybuchowości, impulsywności, łagodności, podejścia do finansów. To wszystko wymaga pracy. I możesz mi powiedzieć, Ania, ale ja mam trzydzieści pięć lat, no już jestem taka przygotowana, że to już tak naprawdę nie ma nad czym pracować. Porozmawiaj z rodzicami, porozmawiaj z dobrymi przyjaciółmi i powiedz, wiesz co, tak szczerze, jak mnie widzisz, jak mnie piszesz, jeśli chodzi dokładnie o te sfery do popracowania nad nim, nad, nad moim charakterem. A może sama zacznij zauważać, zacznij ty, mężczyzno, zauważać, gdzie jeszcze można popracować. I możesz mi powiedzieć, że Ale małżeństwo to jest co innego i, i tam dopiero wychodzą zgrzyty charakteru. Powiem Ci, że oczywiście przechodząc przez kurs prawa jazdy nie unikniemy pewnie przekroczenia prędkości i mandatu może kiedyś. Też ucząc się nawet dużo angielskiego, później na rozmowie kwalifikacyjnej gdzieś tam może Ci się poplątać język, albo szafę złożymy nie tak jak trzeba, mimo to, że przeczytaliśmy manual. Ale jestem święcie przekonana o tym, że w małżeństwo możemy wejść z mniejszą liczbą lekcji do przerobienia. Co możemy przerobić już dzisiaj jako single, z naszą tą refleksją, z uczeniem się podejścia do małżeństwa? Zróbmy to, żeby wejść do małżeństwa, które ma swoje wspólne, różne docieranie się, adaptowanie do siebie, różne swoje lekcje do przerobienia, żebyśmy weszli nie z ogromnym, z całym balastem, jeszcze dołożymy do, do wspólnych, ale z mniejszą liczbą, bo docieranie się będzie, mimo to, że się dużo tego nauczymy, ale przynajmniej będziemy bezpieczniejsi na drodze. Singielstwo to jest przygotowalnia. Oczekujmy już kolejnego odcinka, gdzie będziemy z Piotrem wyjawiać albo na czynniki pierwsze rozkładać różne aspekty, gdzie i jak możemy się przygotować. Jeśli Wam się podobało, kciuk w górę, subskrybujcie kanał i jak zwykle zachęcamy do dzielenia się tymi materiałami z osobami, które mogą tego potrzebować. Drożdżóweczkę i do zobaczenia za tydzień, już w piątek się widzimy. Pa, pa!